Wynik losowania dużego lotka to liczby czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia sześć, jeden, trzydzieści dziewięć i czterdzieści osiem. Znane są Państwu wyniki wszystkich dzisiejszych losowań. Na zakończenie programu raz jeszcze te wyniki Państwu przypomnę. Rozpocznę od pierwszego dziś losowania, czyli od multilotka. Oto dwadzieścia wylosowanych liczb. dziesięć, trzydzieści trzy, trzydzieści, osiem, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, trzydzieści, osiem, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści, osiem, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści, osiem, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć,
Nasza karawana w piach się wciska, tonie w niej jak stutonowa łódź. Nasz kapelmistrz patrzy na nas z bliska, brudne włosy stoją mu jak drut. Nasz kapelmistrz pije stare wino, w oczach jego widzę dziki blask.
trzydzieści trzy, trzydzieści, osiem, czterdzieści dwa,
Spił się już dokładnie tak jak świnia i po tyłkach batem bije nas. La, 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 la. Pustynia wciąga nas od głowy do pięt, wypala oczy, suszy ciało i krew i tylko tra, tra, tra zgrzyta.
Może spać kupon jest wygrany?
Słońce opala brzuchy, wiatr nosi nasze ciuchy. La, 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 la. Tylko piach! Suchy piach! Tylko piach! Suchy piach!
Jest biznes do zrobienia.
Jaki biznes? Jaki, jaki znowu biznes?
Pierwsza klasa.
Piach!
Dobra, chodź.
Dzięki, Czesiu.
Mam nadzieję, że mi wierzysz.
Spokojnie. Okej.
A co ma być nie tak?
Nie, ja się denerwuję.
Było wszystko zawsze dobrze i będzie dobrze.
Okej, dzięki, Czesiu.
Dobra, leć na ławkę, na razie.
A przed nami jeszcze drogi szmat. Czyja to jest kara, kogo wina?
Chciałbym Zrealizować ten kupon.
Tyle lat. Nasz kapelusz pije stare wino, w oczach jego widzę dziki blask. Spił się już dokładnie
A to jest pana wygrana. Jeszcze raz gratuluję.
La, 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 la.
Czesiu, halo, halo! Kurwa mać.
Nas od głowy do pięt. I tylko tra, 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 zgrzyta w zębach wiatr. Słońce opala brzuchy, wiatr nosi nasze ciuchy. La, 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 la.
Zrealizować ten kupon.